Siedzę tutaj na drewnianej ławce, która skrzypi przy każdym moim ruchu, próbując zrozumieć, jak znalazłem się w tej sytuacji. Minęło zaledwie kilka godzin, odkąd wszedłem do tego opuszczonego kościoła miejsca, które wydawało się zamrożone w czasie, zapomniane przez Boga i człowieka. Światło dnia zanikało, a ja, Jakub, zwykły nauczyciel historii, szukałem czegoś, co pomogłoby jednemu z moich uczniów. Robił projekt na temat historycznych budynków w naszym mieście, a ten stary kościół wydawał się ukrytym skarbem, idealnym do szczegółowej analizy. Prawda jest taka, że nigdy nie lubiłem przygód. Moim życiem zawsze rządziła rutyna i spokój spokojnej egzystencji, otoczonej książkami i badaniami. Ale kiedy ten student wspomniał o kościele i tajemnicy jego nagłej dezaktywacji wiele lat temu, coś we mnie drgnęło. To nie była ciekawość, to była bardziej potrzeba pomocy, wniesienia znaczącego wkładu w coś, co wydawało się ważne. Być może był to mój instynkt nauczyciela, aby zapewnić najlepszy możliwy przykład i informacje. Dotarcie do kościoła nie było trudne. Położony na obrzeżach miasta, otoczony starym cmentarzem, który wyglądał bardziej jak przedłużenie samej natury, stał jak gigant z kamienia i ciszy. Brama była uchylona, jakby ktoś lub coś dowiedziało się o moim przybyciu i zapraszało mnie do środka. Ścieżka do drzwi wejściowych pokryta była suchymi liśćmi, które trzeszczały pod moimi krokami, przerywając grobową ciszę, która spowijała to miejsce. Gdy otworzyłem drzwi, ogarnęło mnie zimne, wilgotne powietrze. Wewnątrz kościoła atmosfera była jeszcze bardziej ponura. Pokryte kurzem ławki wyglądały jak rzędy duchów czekających na kazanie, które nigdy nie zostanie wygłoszone. Gdy moje oczy przyzwyczaiły się do ciemności, moje serce zaczęło bić trochę szybciej, nie ze strachu, ale z dziwnego oczekiwania. Byłem tam z dobrego powodu, powiedziałem sobie, próbując zignorować rosnące poczucie, że to miejsce kryje w sobie coś więcej niż tylko ślady zapomnianej wiary. Nie wiedziałem, że w cieniu tego kościoła znajdę znacznie więcej niż artefakty czy dane do szkolnego projektu. Miałem odkryć tajemnice, które być może powinny pozostać pogrzebane wraz ze starożytnymi wiernymi, którzy kiedyś nazywali to miejsce świętym. Gdy szedłem środkową nawą kościoła, moje kroki rozbrzmiewały w pustej przestrzeni, mieszając się z szeptami wiatru, który zdawał się nieść głosy przeszłości.
Słabe światło wpadające przez rozbite okna ledwo oświetlało ścieżkę, ale wystarczyło, by odsłonić ołtarz w tle. Pomimo opuszczenia, ołtarz wciąż wyglądał imponująco, jakby przeciwstawiał się czasowi i rozkładowi. Podchodząc bliżej zauważyłem, że symbole religijne, które normalnie zdobiłyby to miejsce, były zniekształcone, niektóre odwrócone z atmosferą profanacji, która przyprawiła mnie o dreszcze. Wyglądało to tak, jakby ktoś celowo zdewastował to miejsce, próbując wymazać jego świętość. Powietrze tam było cięższe, obciążone historią, której zaczynałem czuć, że nie chcę znać. Mój wzrok przykuło coś częściowo ukrytego pod tkaniną, która zakrywała ołtarz. Była to stara książka z wytartą skórzaną okładką i pożółkłymi od czasu stronami. Zawahałem się przed dotknięciem jej, ale potrzeba zrozumienia tego, co wydarzyło się w tym kościele, była silniejsza. Podniosłem pamiętnik i otworzyłem na przypadkowej stronie. Słowa napisane chwiejnym pismem ujawniły szczegóły ostatnich dni kongregacji, wspominając o dziwnych rytuałach i decyzjach, które wydawały się bardziej desperackie niż święte. Każde przeczytane słowo wzmagało we mnie poczucie, że wydarzyło się tam coś strasznego. Notatki mówiły o perwersyjnym sekrecie, który Kościół ukrywał, o czymś, co miało przynieść ochronę i błogosławieństwo, ale zamiast tego przyniosło tylko zniszczenie i hańbę. Wiedziałem, że muszę przeczytać więcej, aby w pełni zrozumieć to, co zostało napisane, ale część mnie obawiała się prawd, które pamiętnik wciąż zawierał. Wertując pożółkłe strony pamiętnika, zaczęłam słyszeć szepty. Na początku myślałem, że to wiatr, ale wkrótce zdałem sobie sprawę, że głosy dochodziły z wnętrza samego kościoła. Były stłumione, jakby uwięzione w ścianach lub pod podłogą, po której stąpałem. Wstałem z dziennikiem w ręku i podążyłem za dźwiękiem do małych drzwi, które prowadziły do bocznej konfesji. Gdy się zbliżyłem, szepty stały się wyraźniejsze. Były to głosy udręki powtarzające słowa winy i żalu. Dlaczego to zrobiliśmy? Powiedział drżący głos. Czym się staliśmy? Lamentował inny. Zacząłem odczuwać strach. Nie strach przed duchami czy stworzeniami, ale strach przed odkryciem prawdy o ludziach, którzy kiedyś szukali schronienia i spokoju w tym kościele. Każdy krok w kierunku głosów zwiększał intensywność bicia mojego serca. Czułem się, jakbym wkraczał w świętą przestrzeń, terytorium grzechów i tajemnic, które być może powinny być pozostawione za sobą, zapomniane z czasem.
Ale teraz byłem tam, słuchając echa jego lamentów, które zdawały się błagać o wysłuchanie, aby ktoś w końcu zrozumiał, co się stało. Poczucie, że nie jestem sam, nasiliło się. Czułem się obserwowany, osądzany przez tych, którzy kiedyś nazywali to miejsce duchowym domem. Całe moje ciało zareagowało na tę atmosferę. Dreszcz przebiegł mi po kręgosłupie i wiedziałam, że pomimo strachu nie mogę pozostawić tej tajemnicy bez odpowiedzi. Głosy, teraz wyraźnie słyszalne, nie były już tylko szeptami, ale chórem rozpaczy i smutku, który wypełnił zimne powietrze opuszczonego kościoła. Kontynuując eksplorację, natknąłem się na ścianę pokrytą portretami. Zdjęcia, zakurzone i wyblakłe przez czas, przedstawiały byłych członków kościoła. Ich spojrzenia, nawet utkwione w nieśmiertelności obrazów, zdawały się podążać za mną przy każdym moim ruchu. Wyraz ich twarzy był surowy, może nawet oskarżycielski, jakby każdy z nich chciał opowiedzieć mi swoją własną historię upadku i żalu. Zaintrygowany i nieco zaniepokojony tymi spojrzeniami, które wydawały się tak żywe, kontynuowałem swoją drogę, aż mój wzrok przykuł stary gobelin z tyłu pokoju. Było to mroczne dzieło z obrazami aniołów i demonów walczących wśród burzliwych chmur. Gdy przesunąłem gobelin, aby lepiej się za nim przyjrzeć, odkryłem małe drzwi niemal idealnie zakamuflowane przez dekorację ścienną. Za drzwiami znajdował się pokój, który wyglądał, jakby nie był dotykany od lat. Półki pokryte były książkami i pamiętnikami, a także różnymi przedmiotami, które wyglądały, jakby były używane w ceremoniach. Powietrze było nieruchome, jakby od dziesięcioleci nie oddychał tam żaden człowiek. Wśród przedmiotów znalazłem więcej zapisów, które szczegółowo opisywały rytuały, które z tego, co zrozumiałem, bardzo różniły się od normalnych praktyk kościelnych. Były tam opisy ceremonii o północy, inwokacje, a nawet ofiary. Coś, co zmroziło mi krew w żyłach podczas czytania. Każde odkrycie w tym pokoju dodawało ciemniejszą warstwę do historii tego kościoła. Czułem, że każdy kawałek był fragmentem makabrycznej układanki pokazującej kongregację, która zboczyła z pierwotnej ścieżki tak daleko, że zakończyła się tragedią. Gdy przeglądałem zapisy, szepczące głosy zdawały się przybierać na sile, jak gdyby dusze portretowanych były wokół mnie, obserwując, jak odkrywam pozostawione przez nich tajemnice. Gdy zapadła noc, kościół zdawał się przekształcać. Ciemność pogłębiła się w rogach ogromnej sali, a cienie zaczęły poruszać się w sposób, który wymykał się logice. Gdy po raz pierwszy zobaczyłem cienistą postać, był to tylko przebłysk z kącika mojego oka.
Odwróciłem się szybko, ale nic tam nie było, tylko pustka i cisza. Jednak uczucie bycia obserwowanym tylko rosło, czyniąc powietrze niemal nieznośnie ciężkim. Zjawy stawały się coraz częstsze i bardziej widoczne. Niejasne ludzkie kształty unosiły się w korytarzach, przechodząc przez ściany i znikając w jednej chwili. Każda zjawa pozostawiała w powietrzu lodowaty ślad, pozostałość po czymś strasznym, co kiedyś wydarzyło się w tym miejscu. Starałem się zachować zdrowy rozsądek, wmawiając sobie, że to tylko efekt strachu i ciemności, ale strach miał oczy i czułem na sobie ich spojrzenie z każdym krokiem. Kiedy próbowałem dalej eksplorować, światło zaczęło zawodzić. Mała latarka, którą zabrałem ze sobą, zaczęła migotać, jakby dusiła ją atmosfera tego miejsca. Z każdym migotaniem cienie tańczyły wokół mnie, rosnąc i kurcząc się w sposób, który przyprawiał mnie o szybsze bicie serca. W jednej z tych chwil ciemności wyraźnie poczułem obecność obok mnie. Chłód, który przebiegł wzdłuż mojego kręgosłupa i wyszeptał starożytne sekrety wprost do mojego ucha. Napięcie rosło z każdą sekundą spędzoną w kościele. Wiedziałem, że to miejsce zamieszkuje coś głębszego i mroczniejszego niż opuszczenie. To było tak, jakby sam Kościół oddychał mrocznym życiem, napędzanym przez rytuały i sekrety, które były praktykowane pod jego dachem. I w tym momencie zrozumienia zdałem sobie sprawę, że cienie nie były tylko cieniami. Były echami przeszłości, która nie chciała zostać zapomniana, a teraz w jakiś sposób wiedziały, że podzielam ich sekrety. W miarę upływu nocy moje pragnienie wydostania się z kościoła rosło, ale każda próba otwarcia drzwi powodowała coraz większą frustrację. Wydawało się, że zostały zapieczętowane przez jakąś niewidzialną siłę, opierając się wszelkim moim wysiłkom ucieczki. Uczucie uwięzienia w cieniu i szeptach potęgowało moją desperację. Portrety na ścianach zdawały się żyć własnym życiem, a ich szepty stawały się wyraźniejsze i bardziej ukierunkowane. Rozmawiali między sobą, dyskutując o swoich grzechach i żałując przeszłych wyborów. Nieruchome oskarżycielskie spojrzenia portretowanych sprawiały, że czułem się, jakbym był ławą przysięgłych ich czynów, a to tylko dodawało wagi przerażeniu, które już odczuwałem. Jednocześnie fragmenty, które czytałem w dzienniku, oświetlone teraz jedynie przerywanym światłem mojej latarki, zdawały się przyciągać byty. Każde słowo czytane na głos zdawało się wzmacniać ich obecność, czyniąc je odważniejszymi i bardziej widocznymi. Były teraz czymś więcej niż zwykłymi cieniami. Były niemal namacalne, postacie spowite zasłoną rozpaczy i bólu, które poruszały się w nieznanym celu. Moja rozpacz zmieniła się w panikę, a atmosfera w kościele stawała się coraz bardziej przytłaczająca.
Powietrze było naładowane energią wydarzeń, które mogłem sobie wyobrazić tylko w najgorszych koszmarach. Kościół ze swoimi starożytnymi tajemnicami i zapomnianymi grozami całkowicie mnie ogarnął i coraz bardziej czułem się częścią jego mrocznej historii, nie mogąc oderwać się od opowieści o grzechu i odkupieniu, które zawierał. Każdy cień, każdy szept, każde spojrzenie na portrety zdawały się wciągać mnie głębiej w mroczną przeszłość tego świętego i przeklętego miejsca. W miarę jak noc się pogłębiała, byty zaczęły ujawniać swoje prawdziwe formy. Nie były już tylko niewyraźnymi cieniami lub odległymi sylwetkami. Teraz były groteskowymi postaciami, które odzwierciedlały historię grzechu zapisane w dzienniku. Każdy z nich zdawał się dźwigać ciężar swoich przeszłych czynów, manifestując się w formach, które uwidaczniały popełnione przez nich okrucieństwa. W konfrontacji z tymi zjawami wyczułem, że nie były tam tylko przez przypadek. Szukały czegoś, a może kogoś. I zacząłem się obawiać, że tym kimś byłem ja. Gdy powoli poruszałem się po kościele, starając się unikać bezpośredniego kontaktu z tymi postaciami, jedna z nich zbliżyła się bardziej niż pozostałe. Była to przytłaczająca obecność, która w jakiś sposób zaczęła wydobywać moje najciemniejsze lęki i sekrety. To było tak, jakby Kościół działał jak lustro, odbijając nie tylko grzechy jego byłych uczestników, ale także każdego, kto odważył się wejść na jego teren. Stanąłem twarzą w twarz z częściami siebie, o których najbardziej chciałem zapomnieć, a każdy krok prowadził mnie głębiej w moją własną podróż rozpoznawania i konfrontacji z przeszłością. Podczas dalszych poszukiwań odkryłem stary dokument, który rzucił światło na rolę Kościoła w społeczności. Ujawnił on, jak pod fasadą świętości dokonywano strasznych praktyk usprawiedliwianych wypaczoną wiarą w odkupienie, którego nigdy nie można było osiągnąć za pomocą takich środków. To zrozumienie nie tylko zintensyfikowało obecność bytów wokół mnie, ale także wniosło nową warstwę horroru do doświadczenia, gdy zdałem sobie sprawę z zakresu szkód wyrządzonych nie tylko członkom Kościoła, ale także samej istocie społeczności, w której się znajdowałem. W miarę upływu nocy znalazłem brakujące strony z pamiętnika ukryte pod luźną płytą na podłodze zakrystii. Strony te zawierały jeszcze bardziej niepokojące szczegóły dotyczące ostatnich rytuałów odprawianych w kościele. Mówiły o ostatnim desperackim wysiłku osiągnięcia odkupienia poprzez ofiarę, która wbrew oczekiwaniom przypieczętowała tragiczny los wszystkich zaangażowanych.
Gdy czytałem te fragmenty, ściany kościoła zdawały się pulsować ponurą energią, jakby słowa na nowo rozpalały wspomnienia tego miejsca. Wkrótce zdałem sobie sprawę, że ofiary tych rytuałów nadal zamieszkiwały kościół nie tylko jako wspomnienia lub duchy, ale jako obecność, która nie chciała zostać zapomniana. Postacie, które widziałem, były czymś więcej niż manifestacją grzechu. Były samymi ofiarami, uwięzionymi między rzeczywistością a jakąś mroczną płaszczyzną poza naszym zrozumieniem. Gdy te zjawy stały się wyraźniejsze, zaczęły mnie otaczać, a każda z nich domagała się czegoś innego. Niektóre szukały sprawiedliwości, inne po prostu chciały być zapamiętane lub zrozumieć swoje przeznaczenie. Atmosfera stała się jeszcze cięższa, naładowana emocjami i nierozwiązanymi historiami, przekształcając Kościół w scenę rozpaczy i nieosiągalnego odkupienia. Ogarnięty tą intensywnością, czułem narastającą klaustrofobię, poczucie bycia uwięzionym nie tylko fizycznie, ale także emocjonalnie w sieci przeszłych wydarzeń, które teraz wymagały mojej uwagi i w jakiś sposób mojej interwencji. Każdy fragment pamiętnika, który czytałem, każdy szept, który słyszałem, wzmacniał to niepokojące połączenie z Kościołem i jego zapomnianymi historiami, popychając mnie coraz dalej w głębokie i bolesne zrozumienie tego, co naprawdę wydarzyło się w tym świętym i przeklętym miejscu. Ostatnie strony dziennika opisywały szczegółowo ostatni rytuał, którego próbowała kongregacja, mający na celu oczyszczenie Kościoła i jego członków ze wszystkich popełnionych grzechów. Jednak zamiast przynieść obiecane odkupienie, rytuał zdawał się raz na zawsze przypieczętować tragiczny los zaangażowanych osób, wiążąc ich dusze z tym miejscem, skazując je na wieczne przeżywanie swoich występków. Czytając te słowa, prawda o Kościele zaczęła się przede mną wyraźnie odsłaniać. Stał się on nie tylko miejscem kultu, ale także sceną ludzkiej i duchowej rozpaczy. Duchy ofiar, teraz bardziej widoczne i namacalne, zdawały się szukać ulgi w mojej obecności, jakbym mógł zaoferować im zrozumienie i uznanie, którego tak długo im odmawiano. Gdy zagłębiłem się w lekturę, każdy z duchów zaczął opowiadać swoją historię, już nie szeptem, ale wyraźnym, pełnym bólu głosem. Nie wołali tylko o sprawiedliwość, ale o pokój. Ujawnienie ich osobistych historii i zbiorowej tragedii, która miała tam miejsce, stworzyło więź między nami, sprawiając, że poczułem się częścią ich narracji, jakbym był tym, który został wybrany, aby być świadkiem i być może pomóc zakończyć ten cykl cierpienia. W obliczu tego intensywnego obciążenia emocjonalnego i historycznego zdałem sobie sprawę, że czegoś się ode mnie oczekuje.
Duchy poprzez swoje spojrzenia i głosy zaczynały domagać się decyzji, działania, które być może mogłoby zaoferować im pewnego rodzaju odkupienie lub przynajmniej pierwszy krok, aby w końcu mogli odpocząć. Wiedziałem, że moje odejście z kościoła nie będzie możliwe bez wcześniejszej odpowiedzi na to wezwanie, bez stawienia czoła i zaakceptowania roli, która została mi teraz narzucona przez tę straszną prawdę, która została ujawniona. Zdając sobie sprawę, że moje odejście zależy od rozwiązania męki tych dusz, postanowiłem przeprowadzić rytuał odkupienia, korzystając z instrukcji, które znalazłem w samym dzienniku. Mój cel był prosty, ale zuchwały: zaoferować udręczonym duszom szansę na spokój, uwolnienie z łańcuchów, które związały je z tym miejscem rozpaczy. Z niewielką ilością światła, która wciąż pochodziła z mojej migającej pochodni, przygotowałem ołtarz, organizując święte przedmioty, które znalazłem w ukrytym pokoju, i wyrecytowałem słowa, które miałem nadzieję przynieść ulgę. Cienie wokół mnie zdawały się poruszać w oczekiwaniu, a wiatr na zewnątrz wzmagał się, jakby sama natura brała udział w rytuale. W kulminacyjnym momencie rytuału kościół ogarnął chwilowy spokój. Głosy i cienie ucichły i przez krótką chwilę myślałem, że odniosłem sukces. Ale wtedy starożytna struktura kościoła zaczęła pękać. Kamienie i belki skrzypiały i pękały wokół mnie, jakby sam budynek odrzucał efekty rytuału lub być może uwalniał całą negatywną energię, którą nagromadził przez lata. Pośród chaosu, gdy próbowałem uciec przed spadającymi gruzami, zdałem sobie sprawę, że moja interwencja zmieniła coś fundamentalnego w równowadze tego miejsca. Byty, niegdyś tak widoczne i słyszalne, zdawały się rozpraszać, a ich głosy zamieniały się w szepty podziękowań zmieszane z ostatnimi oskarżeniami o dawne grzechy. W końcu, gdy ciężka belka spadła, blokując moje wyjście i rzucając mnie na ziemię, Kościół zawalił się na siebie, zamykając zarówno swoją historię, jak i moją w swoich zniszczonych ścianach. Ostatnią rzeczą, jaką usłyszałem, były echa dusz, które być może w końcu znalazły odpoczynek, i dźwięk mojego własnego serca, które biło powoli, gdy ciemność ogarnęła mnie całkowicie.